Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Bielski Windziarz dwa. Jak wiecie, znajdujemy się na Sterniczej osiem wraz z Bartkiem Kosmowskim. Przywitaj się ładnie.
Dzień dobry, Bara dwa tysiące dziesięć, Elevators M K, witam serdecznie.
Yy, Znajdujemy się właśnie obaj na Sterniczej osiem i chciałem Wam pokazać ten oto widok, czyli wymianę prawego dźwigu na właśnie markę Liftbud. Robią właśnie wymianę związaną właśnie z tą windą i jak widzicie, co nowego się pojawiło, to właśnie, że będzie jedno wezwanie i będą dwa wyświetlacze, czyli w przyszłości mogą wymienić drugą windę.
Tak. Za to, że pojedziemy, bo tam jest stare sterowanie, to wam pokażemy.
Tak, tak jest. Pojedziemy sobie na ósme, na przykład, przykładowo na ósme.
Tak.
Tutaj właśnie Dźwig Serwis Bielsko Biała z drzwiami od osiedlówki, kiedyś dawno osiedlówka. Oświetlenie po osiedlóweczce macie tutaj. No i wyświetlacz, który wam pokazuje. Tutaj Liftbud konserwujący windziagę. No i Dźwig Serwis wieczorek. I jedziemy właśnie na jedno z pięter, które sobie wybraliśmy.
Dokładnie. Tutaj pokażemy wam z tego co.
I teraz tak, tutaj tabliczka znamionowa, która na początku mnie zmyliła, że to jest właśnie winda z Zremb.
I zobacz tutaj, tu jest taśma tutaj.
Widzę właśnie. Pokazuję tutaj nowe z taśmą. Tutaj stare wezwanie po dźwig serwisie. No i to chyba tyle, no. Nie ma co tu więcej gadać. Winda jest z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Może przeciwwagę widać? A może i nie widać. Nieważne. No to trzymajcie się. To wszystko. Do zobaczenia w następnym odcinku, gdy już Liftbud będzie jeździł. Trzymajcie się i cześć.